Chyba się holują. Chyba to jest ten dar od Amerykanów, ale nie jestem pewien. Wygląda jak płaski na filmach. Mały holowniczek. I duży stateczek. A ludziów jak mrówków. Tam na tylnym pokładzie aż się hełmy błyszczą. Holownik to chyba całkowicie nówka. O, odpalił chyba motory, bo coś widzę, że... A może on go na pych brał? Ciekawe, czy będą oddawali hol. Swoją drogą mam nadzieję, że polska marynarka odchodzi szybciej od nabrzeża w czasie alarmów bojowych. No ale nie znam się na działaniach statków.